Historia Chojnickiego Klubu Sportowego, popularnego kolejarza, mimo obchodów dziewięćdziesięciu lat jego istnienia, nie należy do tych z typu łatwych i przyjemnych. W naszych kartach były chwile wzlotów, upadków, a nawet całkowitego wymazania z listy organizacji. Tak jak jeszcze niedawno, w czasach nam współczesnych dyskutowano, czy w takim mieście jak Chojnice powinny istnieć dwa kluby piłkarskie, tak kiedyś podejmowano decyzję, aby istniał tylko jeden. Jednak tak jak dawniej, tak i obecnie przeważała wola działaczy i pasjonatów, aby zachować tożsamość i niezależność tego miejsca. Obiektu, który mimo iż był zapomniany, to jednak drzemał w nim duch tradycji. Jest to duch chojnickich kolejarzy, którzy już w czasie zaboru pruskiego uprawiali sport w Towarzystwie Gimnastycznym Sokół, a w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku zawiązali Chojnickie Ognisko Kolejowego Przysposobienia Wojskowego z Edwardem Załuskim jako prezesem. Klub na przestrzeni swego działania skupia wielu, wiele różnorodnych sekcji. Ciekawostką niech będzie fakt, że jedna z pierwszych, która zaczęła funkcjonować pod egidą klubu, była sekcja żeglarska, utworzona w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, a przyłączona do K P W zaraz po jego powstaniu. Już od początku istnienia prężnie działający klub rozszerzał swoją działalność w innych dyscyplinach sportowych. Stworzono kolejne sekcje siatkówki, koszykówki i piłki nożnej. W latach międzywojennych sportowcy zrzeszeni wokół Kolejowego Przysposobienia Wojskowego brali udział w licznych zawodach. Klub posiadał budynek w centrum Charzyków, zbudowany w latach trzydziestych, który pełnił rolę hangaru i szatni do, dla żeglarzy do lat sześćdziesiątych. W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku kolejarze zorganizowali, zorganizowali w Charzykowach pierwsze Mistrzostwa Polski w bojerach. Zbudowano boisko przy ulicy Lichnowskiej na Małych Osadach, a na terenie ogrodów przy ulicy Warszawskiej zbudowano lodowisko. Dzięki temu uprawiano sport w różnych dyscyplinach: żeglarstwie, lekkiej atletyce, siatkówce, piłce nożnej, ho-, hokeju na lodzie. Po drugiej wojnie światowej Chojnickie Ognisko Kolejowego Przysposobienia Wojskowego połączyło się z Kolejarskim Klubem Sportowym Ruch i zaczęło działać pod nazwą K K S-u. Jego prezesem w grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku został działacz K P W Zygmunt Kwiek. Mimo ciężkich lat powojennych chojnicki sport kolejarski dobrze funkcjonował. Działacze sportowi zaczęli organizować większe imprezy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku po raz pierwszy pro-, przeprowadzono ogólnopolskie Mistrzostwa Kolejarzy, które swoim zasięgiem objęły wszystkie dziedziny sportowe. Jednak powoli większość działających sekcji zaczęła borykać się z problemami finansowymi. Mimo tego sportowcom udawało się osiągnąć znamienite sukcesy. Najbardziej zasłużone okazały się chojnickie koszykarki. Istniejąca żeńska sekcja koszykówki grająca w klasie A miała spore dokonania. Jednym z nich było drugie miejsce podczas Podczas Mistrzostw Polski Robotniczych Stowarzyszeń Sportowych, które odbyły się w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku w Łodzi. Drużyna przez kilka lat reprezentowała również województwo bydgoskie na Mistrzostwach Polski w koszykówce kobiet. Sprawozdania z tych rozgrywek podawał ówczesny Przegląd Sportowy. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku K K S Ruch przystąpił do Zrzeszenia Sportowego Kolejarz. Dwa lata później powstała propozycja połączenia Związkowego Klubu Sportowego Kolejarz z Klubem Żeglarskim Chojnice, co nastąpiło w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku. Związkowy Klub Sportowy Kolejarz przejął majątek i budynki żeglarskie klubu. Wraz z reorganizacją wybrano nowe władze. Prezesem został Zygmunt Kwiek, a wiceprezesem Otton Weiland, założyciel klubu żeglarskiego Chojnice. W tym czasie chojniccy żeglarze ze względu na osiągane wyniki cieszyli się sporą popularnością w Polsce. Prężnie rozwijały się inne sekcje. Uznaniem chojniczan cieszyły się boks. Odbywający się mecz na chojnickim stadionie gromadziły dużą publikę. W tej dziedzinie klub zdobył kilka laurów. Jednym z nich było Mistrzostwo Europy wśród kolejarzy, które wywalczył Edmund Protacki. W pięćdziesiątym drugim roku prezesem został Konrad Megier, a piastujący tę funkcję od sześćdziesiątego drugiego roku Czesław Kukliński skutecznie potrafił pozyskiwać środki z zewnątrz na rozwój sportu. W tym czasie zmieniono także nazwę Związkowy Klub Sportowy Kolejarz zaczął funkcjonować jako Klub Sportowy Kolejarz. Zmianie uległo także zaplecze klubu. Przeprowadzono remont stadionu i boiska przy ulicy Rychnowskiej. Warto dodać, że niewiele klubów mogło poszczycić się takim obiektem, jaki posiadał Kolejarz. W latach sześćdziesiątych sukcesy odniosła sekcja szachowa prowadzona przez Tadeusza Reczulskiego. Grała w lidze wojewódzkiej, rozgrywała nawet, nawet mecze międzynarodowe. Niestety, pod koniec lat sześćdziesiątych ponownie pojawiły się problemy finansowe, które doprowadziły do rozwiązania poszczególnych sekcji sportowych, a w siedemdziesiątym pierwszym roku pod namową lokalnych władz doszło, mimo protestów związkowców i działaczy, w ciągu zaledwie kilku dni do likwidacji kolejarza i włączenia do klubu sportowego Chojniczanka. Sportowcy kolejarza występowali od tego czasu pod szyldem Chojniczanki. Jedynie sekcja szachowa nie uległa rozwiązaniu i przez kilka kolejnych lat działała pod dotychczasową nazwą Kolejarz. Jej kierownikiem był Tadeusz Reczulski do osiemdziesiątego szóstego roku i Adam Knitter do osiemdziesiątego ósmego. Należy uznać, że działalność tej sekcji jest kontynuacją idei K K S Kolejarz. Klub został reaktywowany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku i przyjął nazwę Kolejowego Klubu Sportowego Kolejarz. Prezesem został Andrzej Kurnowicz, oficer pożarnictwa, komendant Zakładowej Straży Pożarnej P K P w Chojnicach.
Wspierali go działacze sportowi, którzy przyczynili się do wznowienia działalności. Zaraz po reaktywacji zajęto się wyglądem klubu i stadionu. Odnowiona została elewacja budynku klubowego. Wybudowano pomieszczenia dla spikera. Na stadionie między innymi ułożony został chodnik, ogrodzono boisko, odnowiono bieżnię i powstał kort tenisowy. Wybudowana została świetlica klubowa i utworzono boisko treningowe. Koleja, kolejarz, podobnie jak Chojniczanka, był prężnie działającym klubem organizującym liczne imprezy sportowe. W pierwszych latach działały trzy sekcje: piłki nożnej, biegowa Florian oraz istniała jeszcze wcześniej jako, która istniała wcześniej jako grupa biegowa P K P oraz sekcja kulturystyczna Goliat. Piłka nożna startowała w osiemdziesiątym ósmym roku od klasy C poprzez klasę B, gdzie w dziewięćdziesiątym roku w rozgrywkach Pucharu Polski Kolejarz pokonał dwa zero trzecią ligową Brnę Bydgoszcz. W tej rundzie zdobyliśmy mistrzostwo klasy B. W dziewięćdziesiątym trzecim roku, gdy trenerem seniorów był, został Andrzej Pianka, po wysokich zwycięstwach na kolejkę przed zakończeniem rozgrywek awans do upragnionej okręgówki był pewny. Jednak po roku Kolejarz spadł do klasy A. W dziewięćdziesiątym czwartym roku trenerem był Tadeusz Wajgot, a od dziewięćdziesiątego piątego Leszek Szanc. Od tego czasu drużyna gra z drobnymi, z drobnymi wzlotami i upadkami w klasie A. Obecnie jej trenerem jest Marek Mirkus. Sekcja, sekcję biegową Florian zapoczątkowała grupa biegaczy przy Zakładowej Straży Pożarnej P K P. W lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku czterech jej członków wystartowało w biegu drużynowym z Pumki do Chojnic, a w maju osiemdziesiątego piątego zorganizowany został po raz pierwszy bieg strażacki na dystansie dziesięciu kilometrów. Przez pierwsze lata grupa kierowana przez Andrzeja Górnowicza nie miała nazwy. W osiemdziesiątym ósmym roku po reaktywacji K K S-u Kolejarz przekształciła się w sekcję biegową pod nazwą Florian od imienia patrona strażaków. Kierownikiem ze sekcji został Stanisław Kęciński. Sekcja biegowa Florian do dzisiaj pozostaje wizytówką klubu. Biegacze sekcji zapisali się w Polsce, tym bardziej w Chojnicach, bardzo mocno i trwale. Medale Mistrzostw Polski weteranów Zbigniewa Wiśniewskiego, prawdziwego postrachu starszego pokolenia, Zenona Hartuny w Mistrzostwach Europy koleja-, Kolejarzy, Janusza Kozioła i Ewy Dudojc ustanowiły nasz klub na bardzo wysokim miejscu w kraju. Niezapomniane biegi pielgrzymkowe do Częstochowy, Lourdes, Fatimy i najważniejszy bieg w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku z Chojnic do Watykanu i spotkanie z Janem Pawłem drugim przyniosły sportowcom, klubowi i miastu wiele szacunku i uznania. Dzięki nam napis Chojnice wisiał w wielu stolicach Europy, gdyż W zorganizowanych wyjazdach biegaliśmy w Paryżu, Lizbonie, Berlinie, Pradze, Rzymie, Wiedniu, Koszycach, Wilnie, Helsinkach. Sekcja kulturystyczna Goliat powstała w osiemdziesiątym piątym roku. Początkowo była to grupa amatorska. Prowadził ją Marian Gierszewski, Zenon Manuszewski i Zdzisław Gadomski. Jednak po kilku latach zainteresowanie uprawianiem kulturystyki zmniejszyło się i sekcja zaczęła podupadać, a jej część, a część jej członków przeniosła się do siłowni, która powstała w centrum sportowym. W dziewięćdziesiątym trzecim roku do kolejarza włączona została grupa Morsów, która zaczęła funkcjonować jako jedna z klubowych sekcji. Grupa powstała jesienią tego roku z inicjatywy Rafała Chmary i Mariusza Januszewskiego. Miłośnicy kąpieli w zimnej wodzie zajmowali się morsowaniem w jeziorze Hażykowskim. Sekcja formalnie działała do dziewięćdziesiątego szóstego roku. W dziewięćdziesiątym piątym roku do kolejarza włączona została także sekcja Olimpiad Specjalnych Szansa, która wcześniej od listopada dziewięćdziesiątego czwartego działała przy Szkole Podstawowej Specjalnej numer cztery w Chojnicach jako Klub Olimpiad Specjalnych. Skupiająca dzieci niepełnosprawne sekcja początkowo zajmowała się lekkoatletyką i tenisem stołowym, a z czasem zaczęła specjalizować się w kajakarstwie pod okiem Toma-, trenera Tomasza Bieska. W marcu dwa tysiące trzecim sekcja odłączyła się od, od kolejarza i zaczęła działać pod egidą Chojnickiego Klubu Żeglarskiego jako sekcja kajakowa Szansa. W dwa tysiące siódmym przy zmianach reorganiz-, reorganizacyjnych P K P staraniem działaczy klubowych doprowadzono do przekazania obiektu kolejarz miastu Chojnice. Przez niemal dekadę utrzymywał się w niezależności finansowej. Niestety, powoli, przy powstaniu coraz większej ilości stowarzyszeń, coraz trudniej było o zdobycie środków finansowych. Spowodowało to, że z klubu odeszła część zawodników i trenerów, a na dodatek dochody z wynajmu powierzchni reklamowej były coraz niższe. Wzrastało zadłużenie klubu. Niektóre środowiska zaczęły ponownie dyskutować, czy w takim mieście jak Chojnice zasadne jest funkcjonowanie dwóch klubów piłkarskich. Wobec powyższego w kwietniu dwa tysiące piętnastego zdecydowano się nie przedłużać, nie przedłużać dotychczasowej umowy z Urzędem Miasta Chojnice na korzystanie w całości z obiektu, a wynajmować tylko część pomieszczeń potrzebnych do działalności klubu. Dzięki temu zmniejszyły się koszty utrzymania, a przejęty obiekt miasto zaczęło remontować w takim zakresie, na jaki klubu by nie było stać. Obecnie stanowi on także zaplecze Chojniczanki. Trudno dyskutować z poglądami, na ile klubów w Chojnicach jest miejsce, ale jak, jak pokazuje ostatni rok takiej działalności, jest to dobre rozwiązanie. Obecnie granty, darowizny i środki płynące z wynajmu powierzchni reklamowej pozwalają na płynne zape-, zapewnienie stabilności finansowej klubu. Nie brakuje chętnych zarówno wśród młodzieży, jak i seniorów do aktywnej działalności w istniejących sekcjach sportowych. Zawsze znajdują się działacze pracujący z pasją i na zasadzie wolontariatu. Klub realizuje Rozwój sportu poprzez wychowanie i kultywowanie tradycji. Od wielu lat decyzją walnego zebrania członków przyznawane są tytuły honorowe. Laureatami są między innymi Waszak Mieczysław, Gliński Czesław, Ryduchowski, Ryduchowski Henryk, Spychalski Bolesław, Żalik Jerzy, Ścisłowicz Stefan, Kwiek Zygmunt, Kiedrowski Tadeusz, Makowski Kazimierz, Skajewski Tadeusz, Ginter Kazimierz, Skiba Andrzej. Nie sposób w tym wystąpieniu, abym oddał całość dziewięćdziesięciolecia. Mam nadzieję, że Państwa wspomnienia, lektura kronik uzupełni dane, które zostaną wykorzystane za dziesięć lat, kiedy to klub będzie obchodził w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku stulecie swego istnienia. Dziękuję.